Siemanko. Dzisiaj ekipa czteroosobowa.
Siemano.
Tam się wacz czai za drzewem. <laughs>
Siemaneczko, witaneczko.
Siemaneczko. A tam jest czwarty dziku. O, widać. <laughs> Zbychu coś tam ma?
Drut.
Drut. Dopiero my zaczęli. Ja mam coś wykopane, ale jeszcze nie wiem co. Pierwszy sygnał. A, i to już jest ucha. Pierwszy sygnał i łuska. Jest i Michał z nowym sprzętem.
Uwielbiam pająki.
<laughs> Jak tam nowy sprzęt widzę.
Tak jest.
Kurde, elegancki.
No widzisz, kurde.
Tylko żeby jeszcze ten...
Taki kolega mi polecił, wiesz?
A, no to fajnie, kurde.
No.
W porządku kolega.
Już dwie łuseczki znalazłem, także powoli się muszę przyzwyczaić do niego.
No. No to fajnie, no. Nowe dźwięki.
Rutu, tak jest, Rutus Proxima całkiem inny wykrywacz, też dobry.
No. No.
A zobaczymy, co to dalej z tym będzie.
Idziemy do przodu z technologią, nie?
Tak jest.
Ale kurde, już widzę grzyby znalazł.
Ja.
Nie są grzyby, ale nie takie.
Takie wiesz, takie lepsze.
To nie ten sygnał. <laughs> Jest sygnał, to kopię.
Jest sygnał, zaraz zobaczymy.
O, jeszcze może pod korzeniem. To?
Podkładka. Dlatego taki zajebisty sygnał.
A, no to daje, kurde, to daje fajny sygnał, jo.
Taki.
No. <laughs> Obrączka.
Tak jest.
<laughs> Szuka, szuka, ale słyszałem, że miałeś coś, że pyrkało
No właśnie, że kurde.
i leciało.
Zegarek.
A w dole nie ma.
Nie, tu by miałem, wiesz? Tu miałem.
Jest.
Jest monetka, albo nie, guzik. Guziczek, proszę, ale cieniutki, ja pierdzielę.
Guzik. No, wytarty już.
Ale nie, kurde, żeby taki był wytarty.
No, no. Albo taki cieniutki nie dlatego, no, ale fajny.
Zobacz.
A mój tam coś?
Właśnie, że ci powiem, wiesz, ślepego pytaj, kurwa. Teraz powiem ci, wzrok mi się tak, przepraszam, zepsuł.
<laughs> <laughs>
Przez ostatnie.
Guzik.
Kurwa, taka żeletka do golenia, ty.
No, cieniutki.
Zobacz.
Jest tam coś.
Nic tu nie widzę. Jest coś.
Albo nie, chyba.
Mazerki, nie wiem, bo ty masz lepsze oczy. Mazerki.
Kurwa, ja mam lepsze.
A ty musisz lepiej widzieć, kurde, rozumiesz, po tych fajkach.
No tu nic nie widać. Tu ino coś trochę na dole, ale no
No, bo to zwykły, kurde, ten.
Dobra, wyczyścimy, jak będzie coś fajnego, to się włączymy.
glacok.
No.
Zwykły ten. No ale to wreszcie, bo to kurwa, bo to wiesz, rozpoznanie tego jest sprzęta, to nie ma tak.
Gratulacje dla znalazcy. No. Ja. No ale to wiesz, ten sprzęt to będzie znajdywał.
Aha, bo z tym lotos ja.
Ja, bo to
No.
Co Bogdan.
wiesz, dopiero pierwszy raz i pierwsze minuty dosłownie, bo to ani chłopie go nie oglądałem.
<laughs>
<laughs>
No to dobre, nie?
Dziki się rozeszły po lesie. A ja tu mam jakiś sygnał wykopany. Wygląda jak plomba, bo to jest plomba. Tylko nie widać co. Jak się wyczyści wodą i coś będzie ciekawego, to wrzucę zdjęcie. A tu kolega, o, jest sygnał. Będzie kopać. Jest tu jakiś sygnał wykopany, ale wołają. <laughs>
Patrz. Chyba ty.
O kurde. Bagny.
Nie.
Miecz.
Pochwa, kurwa.
Pochwa. <laughs> O kurde ty. To musi być zajebisty sygnał, nie?
Ty. Kurwa, biło.
<laughs>
Kur. Przepiękna ty.
No to, ale ma zdobienia nawet, nie?
Ale ty. No ma zdobienia i to kurwa widoczne jeszcze.
Ja, widoczne, także czas tego nie zabił, kurde.
<laughs> No.
Ząb czasu nie zabił pochwy, kurde, okej, to będziesz miał do tego, nie?
W życiu. O, byś mi pasuje. Ja, no i chłopcom pokażę. Czy pochwę widzieli, kurwa. A żeby nie pomyśleli o innej pochwie.
Dobra, teraz szukamy miecza.
<laughs>
<laughs>
Czekaj, muszę sobie gdzieś postawić tutaj.
Ja zawróciłem do swojego dołka, ale nic ciekawego, kawałek ołowiu. Chwalą się tam znaleziskami, ale ja tu mam jakiś wysoki sygnał, jak na polmos, ale jest w tym miejscu. I zobaczymy. Widać tu jakaś droga szła. Może to być jakaś stara droga. No i się tu skupiłem na tej drodze. Co to może być? Chyba jest wykopane. No to to jest. A, złotówa z PRL-u. <laughs> I taka stara droga. Znowu coś wykopane, namierzone. O, jest tu. Ach, myślałem, że to coś będzie fajnego. A tu widać tylko złamany kluczyk do kłódki. I co tam ma?
Łuska.
Łuska, ja? No i fajnie. A ja mam chyba monetka.
Ta moja, co ci zostawiłem.
Ja.
Ja mam łuskiego, wiesz, coś znam.
Jest moneta.
Znajduję łuski.
Ale to jest współczesna moneta.
Jo.
Chyba 5 groszy.
Ja, to samo.
Coś tam mają.
Krzychu ma moneta, moneta mo.
Cichy też miał. Ale też miał łuskę, wiesz?
Ja mam monetę.
Moneta mo. Idziemy odcinka zrobić.
O, a ty?
Ja mam ten. O, 5 groszy.
Każdy coś ma.
Turo. Turo.
Co?
Turo moneta.
Drugą już.
Ja, a pierwsza jaką miałeś?
Złotówa PRL.
Ja, to będzie złoty hop.
Ja.
A ja mam taką.
Ja też było taką samą, no nie wyciągam, bo...
Ale fajne. Ja mam dwa ślepaki na razie.
Znajdę.
Ja.
Ja.
A ty też masz ślepaka? Nie, nie, normalnie no.
Nie, zwykłe, ale powiem ci, jakaś taka kurwa spółka jakaś taka kurwa, nie?
I ją wyjebało, nie?
Wycisło.
No.
<laughs>
Taki kurwa dzyndzel się zrobił.
Może pożar był i wysadziło.
Teraz Zbyszek idzie się chwalić.
Pokaż, co to masz za moneta.
I nie uważaj, żebyś nie zniszczył.
No.
Chłopie, to trzeba do...
Tak jak wąskim pazurem zaczął skrobać i no szczelowo w izbie.
To ci biera, bo to trzeba do WKZ-u oddać.
<laughs> No tak, tak. Ja oddaję od razu panu kierownikowi. <laughs> Będziemy, a
Nie odzyło, ale nie odzyło się, nie?
Ale wszystko dajemy.
będziesz mył, ja? Co?
Nie.
Mam pełną. <laughs>
<laughs>
Nie odzyło się coś, nie chcę.
Ale nie, bo do mycia, nie?
Ciś, chłopie, nie chcę.
<laughs>
No, a Zbyszek.
O, to jest ten.
Krokodylie oko, kurwa, ty.
Od koszuli. Ale fajny wzór.
No.
No.
Spinka.
No, z koszuli, no.
Ale to jest ten, późny PRL.
Czekaj. Jakiś kurwa dziod cię chciał kurwa zaatakować.
Jakieś krzyżyki.
Trzeba będzie popsikać zaraz.
No.
No.
No i tak to wygląda.
Tak.
Takie znajdki wychodzą.
5 groszy współczesne.
No.
No, wyłażą fest.
Ale ty pokazuj, co tam masz. No.
No uważaj tam.
Ale co mam ci... Ale co mam ci torbę pokazać?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Idą, idą. A ja mam sygnał. Jakiś duży. Czy coś dużego. Ale. O, chyba już. Kurde. Stara pucha. Także takie skarby w lesie. Pauza. Kajmy są, tak?
Człowiek z liściem na ramieniu.
Tu jest ta droga.
No, wszędzie tego przejebano.
A.
To idzie na drugą stronę.
A.
Pająki.
Idziemy tam.
Nie, nie, tam to jest do auta.
Aha.
Idziemy.
To musimy iść tam cały czas.
To idziemy tam.
Ty, nie za bardzo do auta.
Nie? <laughs>
Ty, nie za bardzo do auta, bo myśmy przeszli przez drogę równo tam. Tam mam auto. 100%. Tył mamy za sobą auto.
Auto jest tam.
Ale tu
Ja myślę, że tam.
Ciulstwo będzie.
coś ma.
Co?
Ty, po.
Guzik.
Asfalt jest tam, myśmy przechodzili przez asfalt.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Poka, kurde, nie pokażę, no.
Delikatnie, bo wy mi zaś zniszczycie.
Nie, ja ci go wyprostuję, nie?
Taki sygnał godą głęboki fest na tej ścieżce.
Ale jest tam co?
Właśnie nie wiem, trzeba napluć.
Chyba glacok.
Chyba nie gładki.
Ale uszko jest fajnie. Pa jeszcze nitka.
To jest ty, no.
Ja. Pa jeszcze nitka jest.
Albo korzenie, albo nitka, nie?
To jest nitka dratwa takoby.
Ale to jest tego, od Pułaskiego, wiesz?
Pułaski.
Ja, od Pułaskiego, no.
No od Pułaskiego, no.
Co tam macie ciekawego?
Guzik od Pułaskiego.
Guzik od Pułaskiego. W lesie jakiś dół. Może to było jakieś coś odkrywkowe, kopalnia albo co. A i teraz był dołek i trzy gwoździe. O, takie. Nie wiem, czy to do podkładów kolejowych, czy do czego innego.
Takie panie tu są łowy, co zobacz. Tam.
Łowy?
Takie łowy.
Jakie łowy?
No łowy, dziła.
A, <laughs> rowy. No mówię, to chyba była jakaś kopalnia odkrywkowa, bo zobacz, co znalazłem.
Ja.
Depozyt gwoździ.
O, jakie goździe ładne.
No.
Mm.
Bierać to zbierać złom, nie?
Nie, ale nie goździe.
Nie?
Nie, bo mnie kują.
Ja ci wciepnę do plecaka.
Krzysiu mo goździe.
To jest prawda, jest dużo żelaza, bo jest tu
Żelazo na żelazo.
sygnał głęboki. Znaczy głęboki, jest płytko, jest dużo, ale zobacz, ktoś tu był.
Ale kolor?
To jest jakby wykopany dołek i zasypany.
Bo tam jest teraz podkładka strzelono.
Albo ino się tak wydaje, ale no, ktoś mnie o korzeń zahaczyłem, ale przejedź, kaj to w którym miejscu będzie.
O, już jak coś tam.
Na wierchu? A to?
Tu dalej jest.
Tu?
Jest coś dużego.
Ja.
To kamień chyba. Nie, blacha.
Nie, blacha. No trzeba to tym łopatą cylnąć.
Tu jest dużo złomu, godzą ci. Nie.
Kurwa, ci złamię łopatę i będzie, nie?
O kuźwa. Krzysiu takiego sygnała.
Ale ktoś to zaczął kopać i zasypał to, bo stwierdził, że to blacha.
No. I to idzie tam w głąb.
Ale my to odkopiemy, nie?
My to odkopiemy lekko. Krzysiu to odkopie.
Jasne. To ja kopię.
Ja będę patrzył.
I to blacha wykopana prawie.
Ja.
Mhm.
My jej nie wykopiemy.
Jeszcze Michał przyszedł do pomocy.
20 minut później.
Ona idzie fest w dół.
Ona tam albo idzie jakaś tak, się zawinięta.
Ja nie wiem, co Krzysiu się tak uparł na nią.
Nie, ale idzie, ona już poszła.
Ja też nie wiem, kurwa, ja siły tracę.
Pada, ja muszę mieć wykopano, nie?
<laughs>
<laughs>
Mi godą,
Na końcu coś jest chyba.
Ja, jest to.
kopiesz to, pada, ja muszę mieć wykopano.
Bo tam mogą być, wiesz,
Nie no, jeszcze trzeba było odkopać, bo ona ją tam trzyma.
To je uchwyt ze skrzyni.
Nie, tam ją trzyma.
jakieś inskrypty tam mogą być.
Tam ją kto trzyma.
<laughs>
Skrypty.
To kopiemy dalej. Dołek zakopany, bo mówią, że nie zakopuję.
Ja teraz pokazuję, że zasypał Ale przeze mnie.
No. Jest blacha.
Bo ja jeszcze musiał po kimś dołki zakopywać w ogóle, nie?
O. Co, ładujemy.
No, te.
Zakłócenia mi robisz.
Ostatni raz po tobie, że dołek zasypywał.
<laughs>
Żeby mi to było ostatni raz.
Pewnie. Był sygnał, ale tym razem wyszedł pocisk. Myślałem, że będzie coś fajniejszego, ale to i cieszy. Dali na tych terenach, chyba po byłej kopalni, ale tym razem 2 złote z PRL-u, a tak to żelaza dużo. Ale tereny piękne. Tym razem kawałek siekiery. Masz tam co? Dużo żelaza, nie?
Kupa żelaza.
No. Michał, chodź. Teraz my weszli w królestwo pajęczyn. Sygnał był wykopany.
Kurwa, przedostany.
Ty.
Ja mi pająki puszczą, wiesz?
Pajęczyn w pieruny, nie? Ale kury.
Dobra.
Chodź, chodź, bo coś fajnego. Tylko ja się nie znam na takich rzeczach, kurwa.
O mordę.
Ciekawe, nie?
Ja, ale to wiesz co mi się wydaje?
Pierścień to nie był, bo to za wielkie, kurwa.
No, nie wiadomo, dlaczego by nie.
Taki kurde wielki.
No oczywiście, taki kozak wielki, oczywiście, że mógłby być. Kurwa, tylko ci powiem.
Był w ogóle nie porysowany.
No.
By był plastik, to by był porysowany.
Jak było szkło, nawet twarde, ale jak zależy się, jak leżał długo w ziemi.
No.
Ciekawe, co jest z boku.
No.
Bo wszystko w zależności mi się wydaje, jak to jest. No to jest, kurde. Tu jest zapinka jakaś.
Jakby zapinka, nie?
Tak.
Czy to nie była igła jakaś i broszka taka.
Tak.
No.
Taki kurwa sód, kurde.
Takie ciekawe rzeczy.
Wydaje mi się, że to będzie szkiełko, ale jakieś podobne znalazłem, wiesz?
Pójdziemy do gemmologa.
Ja. Gitara.
Teraz Michał takie rzeczy znajduje.
Jakby kompas, ty.
Nie, nie, kompas nie. To jakaś ozdoba z torebki, albo może być, bo tu coś zapinane, posklejane.
Tam coś jest. Nie wiem. Cholera wie. Skórka. Coś pisze, no może jakaś torebka.
Może.
To do torebki.
A wiesz. <laughs> To za dziura.
No, to jest kopalnia kolejna. <laughs> Idziemy. Taka dziura, a tu jeszcze większa dziura. A tu mniejsza dziura. Tu dziki wykopały. Wielkie, nie?
Wielkie, no tam Ja już Hasiok, no bo to wiesz, ściepują.
A tam na dole hasiuk.
Teraz powinniśmy gdzieś tu przejść i budynki powinny być po lewej stronie.
Tam, no.
No.
Kolejny dołek. Kolejne coś wykopane. Czy to moneta, czy co? Dziwne. A tu jest gładkie. Chyba był guzik. Tak jest. To jest guzik. Tym razem guziczek. I jest orzeł w koronie. Ale co to za guzik? Nie powiem. Zaraz tu wrzucę zdjęcie. Chwalić się. Co tam macie, panowie?
Nie ma.
O, a to co to jest?
Fajercuk. Zapalniczka.
No, działa. A to jak granat, nie? Zobacz. Szyszka.
Nie sprawdzałem jeszcze, czy działało.
Ja, granat.
Muszę ją doczyścić, wiesz?
Co to jest?
Zobacz, granat taki, zapalniczka.
Kurde, to ten jest.
Przepraszam.
Okopówka jakaś.
<laughs> Ale tu wyciągają skarby lasu,
Ja się ją wypolerował.
No.
guziki, tu inne pierdołki.
To nie będę, ja to mam hasie szkoły byle co.
Tu są pierdołki, a, fajnie.
Drutów też mam trochę.
Ale tu są dwa pociski.
No i fant dnia jest, nie?
No to pokazuję fan dnia.
A.
Widziałeś na grupie?
Nie, nie, nie wchodziłem, bo my tu rozmawiali.
No, to nie jesteś przygotowany.
<laughs> No tam nic nie widać.
Kurwa, nie widać, ty się ślepy.
To jest sreberko.
No, sreberko.
Sreberko widzę, bo tu już widzę po rancie.
To jest Fryderyk II.
Napluł no na to, kurde.
Już plułek.
24. część tolara, tak? Czy
48.
Aha.
48? No.
A, no to fajnie.
1770, nie widać tam dokładnie kery.
No, Fryderyk Wielki.
To gratulacje.
Dzisiaj jest moc.
<laughs>
Wołok, bo ale żeście polecieli jak bizony i no Zbychu się skusił, jak żech zawołał srebro, to przyleciał, wiesz jak.
A, ale Michał też wołał.
A jego zrozumiał Hasiok.
<laughs>
No i no Zbychu zrozumiał i przyleciał, no ale obok nic nie było ciekawego.
A, to jest też Zbyszek tam coś ma.
Jeszcze Zbychu, molekko.
Guzik, spinka,
Guzik mo.
Guzik ma, kurde.
piątok, 2 złote,
To mocy guzik.
Robimy fajrancik. Chłopcy już tu wykładają, obserwują.
50, 40, nie, nie to, 5 groszy 49, guzik,
Tu jedzie, patrzcie no. A. <laughs>
Ładnie.
Guzik. O, Zbychu tu wykłada towar. I jakieś 2 złote.
O, no to koledzy natrzaskali, nie?
No a wy co chwalicie?
A my nic, my nic.
Dawać to.
Zaraz przyniesiemy.
Dawać. A nie, bo on zawsze przyjdzie, wiesz, jak ponagrywa co kto, nie?
A my się żegnamy. Do następnego.
Ale nie chce ten.
Siemanko. <laughs>
Nie chce się pochwalić.